Jak przekonać się, czy postawa dziecka jest prawidłowa? Każdy nauczyciel W F u w szkole czy rodzic w domu mogą sami ocenić stan postawy ciała dziecka. Ocenę przeprowadzamy w pomieszczeniu dobrze oświetlonym, w temperaturze pozwalającej na rozebranie dziecka. W czasie badania przestrzega się zawsze zasady przyjmowania przez badanego swobodnej, niewymuszonej pozycji stojącej, z nogami wyprostowanymi w kolanach, ze stopami lekko rozstawionymi. Ramiona zwisają luźno wzdłuż tułowia, a wzrok skierowany jest prosto przed siebie. Oglądanie postawy ciała można zacząć od przodu. Zwracamy tu szczególną uwagę na symetrię ciała i sprawdzamy, czy te same punkty ciała po obu stronach osi ciała są położone symetrycznie. Linia pozioma oczu, linia barkowa, linia obojczyków, linia sutków piersiowych, linia szczytów talerzy biodrowych, linia międzykolcowa, linia międzykrętarzowa, linia rzepkowa i linia międzykostkowa. Symetrycznie położone punkty powinny znajdować się na jednym poziomie. Sprawdzamy również linię pionową głowy, tułowia i nóg, pomagając sobie przy tym zwykłym pionem. Dodatkowo porównujemy symetrię i wielkość trójkątów talii i szyjno-barkowych. Następnie oceniamy budowę klatki piersiowej, jej symetrię, wsklepienie, ewentualne zmiany pokrzywiczne.
Tutaj widzimy małą nieprawidłowość. Dolna część mostka jest lekko zagłębiona i dolne żebra są wysunięte lekko do przodu, z zaznaczoną leciutko bruzdą Harrisona czy bruzdą pokrzywiczą. Żebra łagodnie w klatce prawidłowej powinny uciekać do środka, a nie na zewnątrz.
W przypadku istniejących wad pokrzywicznych zniekształceń klatki piersiowej dzieci powinny zażywać tran.
Widzimy klatkę piersiową prawidłową, dobrze wysklepioną, uwypukloną prawidłowo.
Do ćwiczeń mających na celu poprawę kształtu klatki piersiowej należą między innymi następujące ćwiczenia oddechowe. Kolejno sprawdzamy oś mechaniczną kończyn dolnych za pomocą linijki i pionu. Mierzymy odległość między punktami kostnymi. Jeżeli przy zetkniętych kolanach wewnętrzne kostki się nie łączą, a ich odległość wynosi ponad cztery i pół do pięciu centymetrów, to mamy do czynienia z koślawością kolan. Kiedy zaś przy zetkniętych kostkach wewnętrznych kolana nie łączą się, to wskazuje to na szpotawość kolan.
W tym przypadku widzimy nogi prawidłowe w jednej osi. Przy zetkniętych kolanach kostki łączą się.
Wady kończyn dolnych można skorygować przez codzienne ćwiczenia korekcyjne. To ćwiczenie jest jednak przeciwwskazane w przypadku przykurczu rotatorów wewnętrznych uda. Sprawdzamy jeszcze raz układ linii pionowych. Za pomocą pionu i oceny wzrokowej możemy wykryć występowanie bocznego skrzywienia kręgosłupa. Dla łatwiejszego wykrycia odchyleń kręgosłupa od normy przesuwamy dwa złączone palce wzdłuż kręgosłupa w taki sposób, by obejmowały one go z lewej i z prawej strony. Po przesunięciu w ten sposób palców po skórze wzdłuż kręgosłupa powstanie smuga odmiennego koloru. Następnie przystępujemy do sprawdzania układu linii poziomych, linii barkowej, dolnych kątów łopatek szczytów talerzy biodrowych, linii międzykolcowej, pośladkowej, pokrywającą się z fałdami pośladkowymi, podkolanowej, łączącej zgięcia podkolanowe, międzykostkowej, łączącej kostki wewnętrzne. Powtarzanie niektórych elementów obserwacji zarówno z przodu, jak i z tyłu jest celowe, gdyż asymetria czasami jest lepiej widoczna z jednej strony, czasami zaś z drugiej. Dodatkowo dokonujemy pomiaru odległości odsunięcia łopatek od kręgosłupa i odstawania ich od klatki piersiowej. Ponadto porównujemy zarysy trójkątów talii i kątów szyjno-barkowych. Uzupełnieniem oględzin z tyłu jest obserwacja zarysów pleców w skłonie. Polecamy dziecku wykonać luźny skłon w przód. Zwracamy przy tym uwagę na linię kręgosłupa, czy jest prosta, czy też wykazuje wygięcie, oraz na symetrię obrysów prawej i lewej strony grzbietu. W tej pozycji można dostrzec każdą asymetrię żeber w odcinku piersiowym, tak zwany garb żebrowy, lub mięśni w odcinku lędźwiowym, tak zwany wał mięśniowy. Występowanie ich świadczy o rotacji kręgosłupa wokół swojej osi pionowej, która jest najgorzej rokującym objawem w skoliozie. Przy oględzinach w skłonie warto w przód spojrzeć na dziecko z góry i porównać, czy pas barkowy jest równoległy do pasa miednicy, czy też przypadkiem nie są one w stosunku do siebie skręcone wokół osi kręgosłupa. To skręcenie może dodatkowo potwierdzać istniejącą rotację kręgosłupa wokół osi pionowej. W przypadku stwierdzenia asymetrii tułowia w oględzinach z tyłu, która dodatkowo może pokrywać się z asymetrią występującą z przodu i w skłonie w przód, mamy prawdopodobnie do czynienia z bocznym skrzywieniem kręgosłupa. Stwierdzenie to powinno skłonić rodziców do niezwłocznej konsultacji ze specjalistą w najbliższym ośrodku gimnastyki korekcyjnej, z pediatrą lub ortopedą w ośrodku zdrowia. Jeżeli obawy rodziców potwierdzą się, to ich dziecko otrzyma zalecenie wykonywania specjalistycznych ćwiczeń korekcyjnych.
Kolejnym etapem oględzin postawy ciała jest obserwacja z boku. W tej pozycji zwracamy uwagę na sposób zrównoważenia ciała, to znaczy czy tułów i głowa są usytuowane w pionie, czy też są odchylone w przód, względnie w tył. Przyłożony do zewnętrznego otworu słuchowego pion powinien w postawie prawidłowej przebiegać przez środek zarysu barku, krętarz większy kości udowej, wzdłuż rzepki i padać na śródstopie. W widoku z boku łatwo zauważyć nadmierne przesunięcie głowy do przodu, które bardzo często prowadzi do powstawania wady zgryzu, mianowicie do wysunięcia górnego łuku zębowego w stosunku do dolnego. W leczeniu tej przypadłości stosuje się zakładanie na szczęki aparatu oraz ćwiczenia gimnastyczne. Jednym z ćwiczeń jest chwytanie wargi górnej dolnymi zębami. Innym jest wykonywanie kilku powolnych, rytmicznych ruchów wysuwania i cofania żuchwy. Oglądając dziecko z profilu, sprawdzamy także stosunek osi mechanicznej kończyn dolnych do podłoża. Powinien on być zbliżony do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Trzeba również zwrócić uwagę na stosunek podudzi do ud, gdyż może występować przeprost w kolanach lub przykurcz zginaczy tego stawu. Następnie patrzymy na kształt klatki piersiowej, na jej prawidłowe bądź nieprawidłowe spłaszczenie oraz na kształt powłoki brzusznej. Sprawdzamy, czy brzuch jest mocno wysunięty przed klatkę piersiową i w jakim zakresie. Można to zmierzyć linijką i poziomicą. W przypadku dużego wysunięcia mięśni brzucha może to świadczyć między innymi o osłabieniu tych mięśni, które należy wzmocnić poprzez ćwiczenia, poprawiając jednocześnie swoją sylwetkę. W oględzinach z boku sprawdzamy także wielkość i kształt fizjologicznych krzywizn kręgosłupa, tak zwanej lordozy lędźwiowej i szyjnej oraz kifozy piersiowej. Przeważnie mierzy się linijką odległość szczytów obu lordoz od pionu. W postawie nieprawidłowej, na przykład w plecach płaskich, obie lub tylko jedna w odcinku lędźwiowym jest płytsza niż dwa i pół centymetra.
Wadę tę można zlikwidować poprzez ogólne i wszechstronne wzmocnienie mięśni z uwzględnieniem elementów uwypuklających kifozę odcinka piersiowego i lordozujących odcinek lędźwiowy, a także zwiększających przodopochylenie miednicy. Oglądając sylwetkę dziecka z boku, można spotkać się z inną jeszcze nieprawidłowością, z tak zwanymi plecami okrągłymi, w których szczyt lordozy szyjnej oddalony jest od pionu o ponad trzy i pół centymetra. Wadę tę korygujemy poprzez następujące ćwiczenia. Dokonując pomiarów krzywizny lędźwiowej z profilu, może się okazać, że odległość szczytów lordozy lędźwiowej przewyższa orientacyjną wartość trzy i pół centymetra. Wtedy mówimy o tak zwanych plecach wklęsłych. Występuje przy tym zwiększone przodopochylenie miednicy. Wadę tę skorygować można przez stosowanie następujących ćwiczeń korekcyjnych. Podczas oględzin dziecka możemy wreszcie zauważyć, że oddalenie szczytu obu lordoz od pionu przekracza trzy i pół centymetra. Określa się to jako plecy okrągło wklęsłe. Wadzie tej towarzyszy również zwiększone przodopochylenie miednicy. Tę wadę można również skorygować, wykonując systematycznie odpowiednie dla tego przypadku ćwiczenia. Na zakończenie oceniamy jeszcze stan stóp. Zwracamy uwagę na odchylenie podłużnej osi pięty od osi goleni, która w warunkach prawidłowych nie powinna przekraczać pięciu stopni. Odchylenie pięty na zewnątrz oznacza koślawość pięty, a do wewnątrz szpotawość.
W celu prawidłowego ustawienia pięty w stosunku do podłudzia należy zadbać przede wszystkim o noszenie prawidłowego obuwia ze sztywnym zapiętkiem. Prawidłowemu ustawieniu pięt w przypadku ich koślawości służą dodatkowo następujące ćwiczenia. Do podstawowych elementów oceny postawy ciała należy również ocena wsklepienia stopy, którą najprościej wykonać przez odcisk pomalowanej farbami wodnymi stopy na kartkę papieru. Wykonany ślad porównujemy z wzorcami z tabel, określając prawidłowość lub wadę. Patrząc na odbitkę stopy i porównując ją z wzorcami, zwracamy uwagę na zabarwioną powierzchnię w środkowej części śladu stopy, czyli pasma stępu w jego największym przewężeniu. W bardzo uproszczony sposób można powiedzieć, że w warunkach prawidłowych ślad tej części stopy powinien zawierać się między jedną trzecią a połową szerokości stopy. Jeżeli ten ślad jest mniejszy niż jedna trzecia szerokości stopy lub go nie ma wcale, to mówimy o stopie wydrążonej. Gdy ślad stopy w jej środkowej części jest szerszy niż połowa szerokości stopy, to mówimy o płaskostopiu. Należy jednak pamiętać, że stopy małego dziecka różnią się od stóp młodzieńca czy dorosłego człowieka. Stopa dziecka posiada obfitą podściółkę tłuszczową i słabe mięśnie stóp. W związku z tym sklepienie jest tylko nieznacznie zarysowane, co daje wrażenie stopy płaskiej. Do czwartego roku życia nie uważa się tego za wadę, jednak od tego wieku stopniowo zanikają poduszeczki tłuszczu i dopiero od tej pory sklepienie stopy może być zauważalne. Stopy płaskie są zaburzeniem, które należy korygować głównie poprzez wykonywanie ćwiczeń wzmacniających mięśnie odpowiedzialne za wysklepienie stopy. Oto kilka z nich. W czasie swobodnego marszu obserwujemy, czy dziecko właściwie stawia stopy, czy też skręca je do środka, a więc przywodzi przodostopie. Wadę tę można i należy skorygować poprzez następujące ćwiczenia.
Na koniec w sposób orientacyjny i najprostszy sprawdzamy długość kończyn dolnych w leżeniu na plecach z nogami ugiętymi w kolanach. Przykładamy do kolan poziomicę i sprawdzamy, czy oba kolana znajdują się na jednym poziomie. Jeżeli tak nie jest, świadczy to o skróceniu jednej kończyny dolnej. Zniekształcenia naszej postawy nie tylko powodują nieestetyczny wygląd, ale z biegiem czasu są przyczyną różnych dolegliwości. Zaniedbaną gimnastykę korekcyjną z lat młodości trzeba będzie w wieku dojrzałym zastąpić gimnastyką leczniczą. Mało kto wie, że zgodnie z nauką akupunktury i teorią chiropraktyki istnieją w organizmie ludzkim powiązania między mięśniami a narządami wewnętrznymi, które unerwione są przez te same odcinki rdzenia kręgowego. I tak osłabienie mięśnia podłopatkowego, ujawniające się u dzieci w postaci odstających łopatek, wpływa na kołatanie serca, bóle karku lub klatki piersiowej i krwawienie z dziąseł. Osłabienie mięśnia równoległobocznego, między innymi zbliżającego łopatkę do kręgosłupa, które występuje u większości dzieci w wieku szkolnym, powoduje pogorszenie funkcjonowania wątroby. Mięsień najszerszy grzbietu jest powiązany z trzustką. Jego osłabienie może wywołać alergię lub nietolerancję cukru czy kofeiny. Na podobnej zasadzie powiązane są inne mięśnie naszego ciała. Powinniśmy być zatem świadomi, że utrwalenie nieprawidłowej postawy ciała, czy zwiotczenie lub tylko osłabienie mięśni może doprowadzić do chorób narządów wewnętrznych, czasem nawet do zmian nieodwracalnych. Aby tego uniknąć, najlepszym lekarstwem są codzienne, umiejętnie wykonywane ćwiczenia fizyczne, a także aktywny wypoczynek w przerwach w pracy. Również poprzez prawidłowo wykonywane czynności dnia codziennego. Zamiast oklapnięcia w wygodnym fotelu po pracy, aktywny wypoczynek na świeżym powietrzu. Padamy ofiarą stworzonych przez nas samych udogodnień. Śpimy na zbyt miękkich tapczanach, odpoczywamy wciśnięci w fotelach, co nie wpływa korzystnie na stan naszego kręgosłupa i całej postawy.
Potwierdzają to statystyki. Z badań Polskiej Akademii Nauk wynika, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku trzydzieści procent dzieci czteroletnich i czterdzieści procent sześcioletnich posiadało wady postawy i kwalifikowało się do zajęć korekcyjnych. Ponad pięćdziesiąt procent dzieci przedszkolnych nie uzyskało norm tak zwanej minimalnej sprawności fizycznej. W szkołach tylko jedna czwarta uczniów jest aktywna fizycznie na poziomie zbliżonym do normy fizjologicznej. Około dziewięćdziesiąt procent całego naszego dorosłego społeczeństwa ma sporadyczny kontakt z kulturą fizyczną, najczęściej jednak nie ma go wcale. Pogarsza się stan zdrowia wszystkich grup wiekowych. Specjaliści biją na alarm. Zmierzamy do katastrofy biologicznej. Nie jest jednak jeszcze za późno, aby zahamować degradację stanu zdrowia i sprawności naszej populacji. Należy jedynie powrócić do naturalnego, ruchliwego trybu życia, jaki zatraciliśmy we wczesnym dzieciństwie na skutek naśladowania dorosłych i dostosowywania się do udogodnień cywilizacji.